Nowości 2016 LEGO NEXO Knights. 70336 Axl. 70337 Lance. 70338 Generał Magmar. 70339 Flama. LEGO NEXO Knights 70336 Axl. Przeznaczony dla osób w wieku 8-14 lat. W zestawie znajdziemy minifigurkę Axela o wysokości około 7 cm, który jest uzbrojony w zbroję, ma także ruchome pięści. Można także wykorzystać magnetyczną pałkę. Rycerz jest umieszczony na stojaku. Bronie w zestawie to topór, wirujący górny element z żółtymi ostrzami. Mamy tu także trzy skanowalne tarcze mocy NEXO, miażdżące pięści, magnetyzm oraz skamienienie. Możesz je wykorzystać w grze, pobierając darmową aplikację LEGO NEXO Knights Merlok 2.0 na smartfon lub tablet. Nim to zrobisz, zapytaj o zgodę rodziców lub opiekunów. Swoich ulubionych bohaterów znajdziesz w odcinkach NEXO Knights na kanale Cartoon Network. Zestaw składa się z 69 elementów. Axl to rycerz, który nie lubi być głodny. Z pewnością chętnie skonsumuje lawowe potwory i ich przywódcę Jestro. Jego ogromne pięści mogą narobić trochę szkód, a magnetyczna pałka i wirujące ostrza pomogą pokonać wrogów. Możesz także zeskanować jedną z trzech tarczy mocy NEXO, by móc walczyć jeszcze bardziej efektownie. A użyte jedne z nich miażdżące pięści, magnetyzm lub skamienienie przyniosą Ci zwycięstwo, a Twojemu przeciwnikowi porażkę.
LEGO NEXO Knights 70337 Lance. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę niepokonanego Lance'a o wysokości około 6 cm, który jest wyposażony w silniki odrzutowe na skrzydłach. Figurka umieszczona jest na stojaku. Bronie w zestawie to lanca turniejowa, armatka wodna. Mamy tu także trzy skanowalne tarcze mocy NEXO: zlot, szarża oraz smok morski. Możesz je wykorzystać w grze, pobierając darmową aplikację LEGO NEXO Knights Merlok 2.0 na smartfon lub tablet. Nim to zrobisz, zapytaj o zgodę rodziców lub opiekunów. Swoich ulubionych bohaterów znajdziesz w odcinkach NEXO Knights na kanale Cartoon Network. Zestaw składa się z 75 elementów. Lance to najbardziej lśniący rycerz w okolicy, który oprócz brylowania na salonach uwielbia walczyć z potworami. Ten dzielny wojak ma na dodatek przypinane silniki odrzutowe do skrzydeł, które dodają mu siły. W ten sposób każdy, kto stanie mu na drodze, będzie miał poważne kłopoty. A użycie jednej z tarczy mocy, wzlot, szarża lub smok morski spowodują wygranie każdego starcia. LEGO NEXO Knights 70338 Generał Magmar. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę generała Magmara o wysokości około 7 cm, który jest wyposażony w pokrętło na plecach, którym możesz wprawiać ostrza w ruch wirowy. Postać jest umieszczona na stojaku. Bronie to miecz, dwa pomarańczowe półprzeźroczyste tarcze, dwa niebieskie półprzeźroczyste wirujące ostrza. Dodatkowe akcesoria to dwie potężne pięści oraz tarcze. Mamy tu także trzy skanowalne tarcze mocy NEXO, rozrywacz skał, wir oraz potęga. Możesz je wykorzystać w grze, pobierając darmową aplikację LEGO NEXO Knights Merlok 2.0 na smartfon lub tablet. Nim to zrobisz, zapytaj o zgodę rodziców lub opiekunów. Swoich ulubionych bohaterów znajdziesz w odcinkach NEXO Knights na kanale Cartoon Network.
Zestaw składa się z 64 elementów. Generał Magmar to najlepszy strateg, wojownik, a nawet kucharz. A w tym wydaniu to nawet Jestro może się mieć na baczności. Uzbrojony po zęby, niebezpieczny, zwłaszcza wtedy, kiedy wprawia w ruch swój oręż. Jego miażdżące pięści mogą pokonać wszystkich, których napotkają na swej drodze. Może on także zeskanować jedną z trzech tarczy mocy NEXO, by być niepokonanym. LEGO NEXO Knights 70339 Flama. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy figurkę Flamy o wysokości około 7 cm, która ma pokrętło uruchamiające machanie młotem. Bronie w zestawie to miecz, młot, miotacz mazi, wirujący lodowy dysk. Dodatkowe akcesoria to tarcza, trzy elementy mazi do miotacza oraz stojak, na którym umieszczona jest figurka. Mamy tu także trzy skanowalne tarcze mocy NEXO. Płomieniste zniszczenie, atak śluzu, lodowy smok. Możesz je wykorzystać w grze, pobierając darmową aplikację LEGO NEXO Knights Merlok 2.0 na smartfon lub tablet. Nim to zrobisz, zapytaj o zgodę rodziców lub opiekunów. Swoich ulubionych bohaterów znajdziesz w odcinkach NEXO Knights na kanale Cartoon Network. Zestaw składa się z 67 elementów. Ta masa stopionej lawy jest bardzo niebezpieczna. Jego dotknięcie grozi sporym uszczerbkiem na zdrowiu. Wyposażono go w młot płomienistego zniszczenia, który może spowodować jeszcze więcej szkód. Flama słynie z tego, że zna mnóstwo różnych sztuczek, które mogą nie spodobać się przeciwnikowi. Miotacz mazi i lodowatej wody już tylko czekają, by wylać je w twym kierunku.